Hej, hej, witam Was w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was dziesięć sztuk nowej zdrapki Dużo Szczęścia. Także wkład na ten odcinek to pięćdziesiąt złotych i jeśli jesteście ciekawi, jakie kwoty się tam kryją, no bo mam nadzieję, że jakieś się kryją, pustaków nie chcemy, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja się zabieram za zdrapywanie. Mamy dziesięć zdrapek, także sporo tego. I co my tutaj musimy zrobić? Zdrap całe pole gry, jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, znajdź koniczynkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. Kurczę, moim zdaniem powinno być tutaj, że tak powiem, dublowana kwota. Hej, lotto, co Wy tutaj odwalacie? <laughs> Zaczynamy od pierwszej zdrapki, akurat się złożyło tutaj jedyneczka. I zdrapujemy. Kurczę, ciężko się zdrapuje. Mamy siódemeczkę, dwadzieścia osiem, osiemnaście i trzydzieści cztery. Dobra, to lecimy. Aha, trochę wyżej. dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzydzieści, siedemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy. O jest, a nie, Jezu, co ja w ogóle... Mi się tak często ósemki trafiają, że no masakra. Już myślałam, że wygrałam. Widzicie? Chciałam krzyczeć. <laughs> dwadzieścia jeden i dwa, czyli wygląda na to, że pierwsza zdrapka jest przegrana, ale potem jeszcze będę sobie sprawdzać. Sobie inny drapak, bo ten jest taki słaby do tego. No i co? Tak samo. Samo? Nie, trochę lepiej. Dobra, dziewiętnaście, czternaście, dziewięć i dwa, cztery, siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, jedenaście, czyli na razie pustki, trzydzieści pięć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia i siedem, więc tutaj też nic, nic nie znaleźliśmy, ale patrzymy dalej, szukamy.
Mamy dwa, trzydzieści, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, osiem, trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, szesnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Więc słuchajcie, trzecia zdrapka i pusto. Chyba że coś przegapiłam. Bardzo możliwe. Ale potem sprawdzę specjalnie, na gapę nie wyszła. dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwa i dziewięć, czternaście, dwadzieścia cztery, sześć, trzydzieści i trzydzieści trzy, dwanaście, trzy, szesnaście, dwadzieścia osiem i jedenaście. A ju, ha, dopiero teraz zauważyłam, że jest dwadzieścia cztery. Widzicie, jaka ze mnie jest profesjonalna zdrapowiczka? No dobra, to sprawdzimy sobie, no, piątkę. Czyli piąteczkę tutaj mamy. Czyli na piąteczkę będzie T T T. Mamy pierwszy zwrot. No, ale szukamy większych wygranych, prawda? Ta koniczynka. A ta koniczynka większa to też jest wygrana do przypisanej kwoty. trzydzieści trzy, trzy, sześć i czternaście. osiemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Nie, pusto, pusto. A prosiłam o niepuste. Pani mnie nie posłuchała. <laughs> Dobra, szukamy dalej. dwadzieścia dziewięć, sześć, jeden, trzydzieści cztery, Boże, Ola, co ty robisz? trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dziewięć, dwa, jedenaście, czternaście, trzydzieści sześć, trzydzieści, dwadzieścia sześć <laughs> i cztery. Nie, zostały nam jeszcze cztery zdrapki, słuchajcie, mam nadzieję, że, że coś tu więcej będzie. Prawda? No, bo będę płakać. trzydzieści dwa, jedenaście, dwadzieścia jeden i dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, dziewięć i sześć, więc kolejny pustak do kompletu. Ohoho. I mamy dwadzieścia trzy, dwa, znowu dziewiętnaście i sześć, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzy, trzynaście i jeden, więc pusto. I mamy sześć, siedem, cztery, dwadzieścia dwa i siedemnaście. No trzymajcie mnie, no. Tyle pustaków. Tyle pustaków. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia sześć, cztery, trzydzieści, siedemnaście, dwadzieścia osiem, jedenaście, dwadzieścia cztery i szesnaście. Także nie, nie, będę płakać. Ostatnia zdrapka. Boję się, boję się, słuchajcie, boję się jej zdrapywać. O nie. dwadzieścia osiem, dziewięć, trzydzieści sześć i dwadzieścia trzy. Dobra. trzydzieści cztery, dwanaście, jeden. Jest koniczynka, chociaż, Boże. Mój płacz został wysłuchany. czternaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, osiem i siedemnaście. No dobra, patrzymy, patrzymy, co tu jest. Boże, pięć złotych, nie. <laughs> Powinnam się cieszyć, ale słuchajcie, no bilans wygląda na to, że jest po prostu no skandaliczny. Jest tylko dziesięć złotych zwrotu na pięćdziesiąt złotych, także czterdzieści złotych na minusie. Możecie zostawić łapkę w górę na pocieszenie. Będzie mi bardzo miło. <laughs> Ja idę płakać. Nie. <laughs> Nie, no dobrze, nie można się załamywać, bo wtedy człowiek jest, zostanie w tym stanie emocjonalnie i po prostu będzie jeszcze gorzej. Także cieszmy się, znaczy cieszmy się, cieszę się, że jest chociaż te dziesięć złotych zwrociku. Także naprawdę jestem, jestem dobrej myśli. <laughs> Jeszcze te pieniążki kiedyś do mnie wrócą, prawda? Tak, tak, tak się pocieszam. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No cóż, za dużych wygranych nie mogliście oglądać, ale to już nie moja wina, przepraszam Was. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej. Trzymajcie kciuki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mimo wszystko, mimo tych wszystkich pustaków. No i cóż, nie pozostaje nic innego, jak się z Wami pożegnać i widzimy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że lepszym. <laughs> Trzymajcie się, pa pa!